Dzień dobry moi drodzy, dzisiaj wykorzystam ładną pogodę i to, że jest stosunkowo ciepło, po to, żeby zrobić tak zwane ozonowanie naszych samochodów. Czym jest ozonowanie? Jest to takie oczyszczanie układu chłodzenia i ogrzewania, wentylowania właściwie samochodu z wszelkiego rodzaju roztoczy, grzybów i tego typu rzeczy, również z tapicerki i z innych tam części samochodu, foteli, przy pomocy ozonu, czyli tlenu, trójatomowej cząsteczki tlenu, dokładnie tak to się ładnie nazywa, czyli O3. Niestety jest to szkodliwa rzecz dla wszelkiego rodzaju organizmów, więc trzeba do tego wykorzystać ciepły, słoneczny dzień, bo takie auto później trzeba wietrzyć przez godzinę. Dlaczego my to robimy? Robimy to ze względu, znaczy robimy to przede wszystkim po zimie, po okresie grzewczym, kiedy auto jest zamknięte, jest niewietrzone i to jest, no jest wilgotno ogólnie na zewnątrz i w środku w samochodzie, no bo wnosi się śnieg czy tam wodę na butach i to wszystko nam gnije w tych później dywanikach i tak dalej, i tak dalej. Auto nie ma czasu wyschnąć porządnie, więc jest to sprzyjające środowisko dla rozwijania się wszelkiego rodzaju bakterii. I ja do tego celu używam takiego, tutaj mam taki oto ozonator. No i co? I zabieram się do dzieła. Można również poszukać, bo są ludzie, co wykonują tego typu usługi, więc jeżeli ktoś nie ma ozonatora, to warto, albo nie wie, jak to po prostu robić, to warto poszukać, bo naprawdę warto, żeby zadbać, żeby w tym samochodzie jednak było ładne powietrze, czyste, a nie jakieś pełne gówien, bo przecież wiemy, że w naszej atmosferze nie żyjemy w najczystszych czasach obecnie <laughs> i się znajdują różne dziwne rzeczy, więc po co jeszcze dodatkowo się truć w samochodzie. To jest tyle. A jeszcze taki temat poboczny ozonowania, właściwie skutek uboczny, to jest to, że ozon pozbywa się również zapachów. On ma specyficzny taki zapach, ale wybija wszelkiego rodzaju inne zapachy w samochodzie. Więc jeżeli ktoś jest osobą palącą, no to i ma najarane w aucie i po prostu mu w tym aucie daje tymi fajami, no to jest to metoda na to, żeby się tego zapachu pozbyć. Niemniej jednak nie polecam robić tego często zbyt, ponieważ ozon powoduje szybsze rozkładanie się różnego rodzaju rzeczy typu aluminium, chromowane jakieś elementy, zwłaszcza tego chromu lakierowanego, tapicerka się utlenia szybciej, plastiki i tak dalej, więc no po prostu raz na jakiś czas jak się zrobi ozonowanie jest ok, ale <laughs> jakbyś to chciał robić raz w tygodniu, to może się okazać, że twoje auto się rozleci przed czasem albo się po prostu nadmiernie zużyje, dlatego nie poleca się tego robić zbyt często i już. No. No to tyle. W takim razie ja się biorę do dzieła i no i co, jak coś to do potem, a jak nie, to do poniedziałku. Pozdrawiam Was, yo!